Dziś po południu w Sejmie głosowana będzie ratyfikacja ustawy, która pozwoli na uruchomienie środków europejskich. W każdym z państw musi być ratyfikacja nowych ram finansowych, ram finansowych, które mówią o kolejnym budżecie Unii Europejskiej na kolejne siedem lat. I w ramach tych środków są także środki Funduszu Odbudowy, czyli środki, które mają pozwolić całej Unii Europejskiej na dynamiczne wyjście z okresu pandemii, na odbudowę gospodarki, nabranie nowych możliwości, szans na konkurencję na światowych rynkach. W ramach tego oczywiście są także środki przeznaczone dla Polski. To są środki rekordowe. Nigdy jeszcze Polska nie miała szansy uzyskać tak wielkich środków zewnętrznych. Łącznie rząd Prawa i Sprawiedliwości wynegocjował w ubiegłym roku kwotę ponad siedmiuset siedemdziesięciu miliardów złotych. To kwota około dwóch budżetów Polski. Te środki w ciągu najbliższych kilku lat pozwolą nie tylko i wyłącznie zniwelować negatywne skutki epidemii, ale pozwolą także unowocześnić polską gospodarkę, dostosować ją do wyzwań, które cały czas są przed nami, ale pozwolą także rozwinąć infrastrukturę, wybudować, zmodernizować szkoły, ocieplić je, przekształcić naszą energetykę do współczesnych potrzeb, tak aby była jak najmniej szkodliwa dla środowiska. To także środki, które pozwolą na modernizację naszej służby zdrowia. Oczywiście także i podlaskie, także i powiat sokólski czeka na te pieniądze. To jeden z powiatów, który potrafi już z tych środków skorzystać. Pan starosta zapewne powie, jakie na przykład inwestycje tutaj miały miejsce w ostatnich latach. I powiat, a także gminy z terenu powiatu sokólskiego i z całego Podlasia czekają na dodatkowe środki, bo samorządy wiedzą, że bez tych środków zewnętrznych trudno jest realizować inwestycje. Stąd dzisiaj kilka godzin przed głosowaniami w Sejmie po raz kolejny wzywamy wszystkie ugrupowania w Polsce do tego, aby zagłosowały za ratyfikacją ustawy, która pozwoli na uruchomienie tych ogromnych środków, siedmiuset siedemdziesięciu miliardów złotych. Wydawało się, że także totalna opozycja będzie chciała, jako ugrupowanie prounijne przynajmniej tak deklarują, będzie chciała pomóc Unii Europejskiej przyspieszyć przyjęcie tych decyzji, które umożliwią uruchomienie Wieloletnich ram finansowych i Funduszu Odbudowy. Dziś ku naszemu zaskoczeniu słyszymy, że szefowie jednej z największych partii opozycyjnych mówią, że nie chcą środków unijnych, że nie chcą ratyfikacji funduszy na najbliższe siedem lat. Jesteśmy tym bardzo, bardzo zaskoczeni i wydaje się, że po raz kolejny totalna opozycja z dziwnych powodów nie chce działać na rzecz Polski i na rzecz Polaków. Na złość Polakom próbuje zablokować środki unijne. Nie tylko tu w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej, bo brak ratyfikacji funduszy zasobów własnych powoduje, że nie można uruchomić tych ram finansowych w całej Unii Europejskiej. Stąd my po raz kolejny wzywamy wszystkich odpowiedzialnych polityków w Polsce do tego, aby zagłosowali dziś w Sejmie za ratyfikacją ustawy, która pozwoli na uruchomienie funduszy unijnych, pozwoli na to, aby Polska, aby Podlaskie, aby powiat sokólski mogły skorzystać z ogromnych środków zewnętrznych w najbliższych kilku latach. Niech ten tygrys europejski, bo tak czasem Polska już jest nazywana ze względu na dynamiczny rozwój, ma szansę na dalszy rozwój, a wraz z całym państwem niech rozwija się także Podlaskie, niech rozwija się także powiat sokólski.
W ostatnich miesiącach pan premier Mateusz Morawiecki odbywał długie i trudne rozmowy w sprawie negocjacji kolejnej puli środków dla Polski z nowej perspektywy Unii Europejskiej. Ostatecznie udało się, jesteśmy zadowoleni, że udało się zagwarantować rekordowe środki siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych dla Polski. O tyle historyczny to jest moment, bo to jest pierwszy raz tak duże środki od naszego wejścia do Unii Europejskiej. Ale żebyśmy mogli realnie skorzystać z tych środków, potrzebna jeszcze jest ratyfikacja odpowiedniej ustawy w parlamencie. I tak jak tu jesteśmy, parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości, w całej, w całej rozciągłości w pełni poprzemy tą ustawę. Tak z tego momentu chcielibyśmy również zaapelować do pozostałej części parlamentarzystów, do opozycji. Cieszy nas oczywiście deklaracja Lewicy, która tak jak my będzie głosować za. Jednak to apel do Platformy Obywatelskiej, do P S L-u, aby również stanęli razem z nami ramię w ramię i głosowali za tą ustawą. Bo w mojej ocenie jest to historyczny moment, kiedy możemy jeszcze bardziej zdynamizować rozwój Polski. Środki, które mogą do nas trafić, to nie tylko środki na odbudowę po pandemii, ale te środki na rolnictwo i tu jest szacowana kwota około stu pięćdziesięciu miliardów złotych na obszary wiejskie, To środki na nową energię, środki na poprawę systemu służby zdrowia, a wreszcie na zabezpieczenie, na budowę jeszcze większej odporności naszej gospodarki w przyszłych podobnych sytuacjach, jaką mamy teraz związaną z pandemią. Szanowni Państwo, przez ostatnich kilka lat opozycja straszyła Polaków, że rząd Prawa i Sprawiedliwości chce doprowadzić do polexitu, chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Tymczasem dzisiaj to ona staje się właśnie tym czynnikiem, która próbuje do tego doprowadzić, bo blokując środki dla Polski, blokuje również środki dla całej Unii Europejskiej, dla wszystkich państw członkowskich. I liczę, że po ostatnim momencie refleksji, na dzisiejszym głosowaniu wszyscy staniemy ramię w ramię z Mateuszem Morawieckim, z rządem Prawa i Sprawiedliwości i wszyscy zagłosują za tą ustawą, bo liczy się Polska. Dziękuję.
Pierwsza grupa pieniędzy, które wpłynęły do powiatu sokólskiego bardzo szybko, tych wsparcia tego antykowidowego, to było pięć milionów złotych, ponad pięć milionów złotych. Druga grupa pieniędzy to były trzy i pół miliona złotych. Druga transza z Europejskiego Funduszu, z naszego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Trzecia grupa to znowu trzy i pół miliona złotych tylko do samorządu powiatowego. W sumie ponad jedenaście milionów złotych. To są olbrzymie środki finansowe, które wpłynęły do powiatu sokólskiego. A na co są wydatkowane te środki? Na budowę dróg, to są wkłady do Funduszu Dróg Samorządowych, tego Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych, wkłady powiatu sokólskiego do tego, do tych inwestycji, a więc dzięki temu budujemy drogi. Dzięki temu nasz szpital może też mieć remont. Dzięki temu buduje się boisko na Zielonym Osiedlu, dzięki temu budujemy dla naszych klas mundurowych, ale też służb mundurowych strzelnicę, dzięki temu budujemy łącznik w szkołach, dzięki temu realizujemy bardzo, bardzo wiele inwestycji remontowych, zakupujemy sprzęty do Powiatowego Zarządu Dróg, dzięki temu lepiej utrzymamy drogi i tak dalej, i tak dalej. Ale przede wszystkim dzięki temu tworzymy miejsca pracy, bo przy tych wszystkich inwestycjach muszą pracować Polacy i po prostu z reguły są to firmy z terenu powiatu sokólskiego, województwa podlaskiego, a więc dajemy miejsca pracy dzięki temu. Stąd też jakakolwiek blokada tych środków przez jakiegokolwiek parlamentarzystę jest to działanie na szkodę Polski, działanie na szkodę samorządu, działanie na szkodę zwykłych ludzi. Dziękuję bardzo.
Zachęcamy wszystkich parlamentarzystów, także z województwa podlaskiego, do głosowania za ratyfikacją ustawy o zasobach własnych Unii Europejskiej, bo to szansa dla Polski, to także szansa dla Podlasia, to także szansa dla powiatu sokólskiego.